Zielona Góra Muzyki na 96 FM.
Rozpoczęliśmy jak gdyby, można powiedzieć, całkowicie nową erę w przypadku tak zwanych nowotworów zaawansowanych. Najczęściej tutaj mówimy o raku żołądka, raku jelita grubego i rakach jajnika. Te wszystkie zabiegi, które będziemy jeszcze w dniu dzisiejszym robić, drugi zabieg i w dniu jutrzejszym kolejne dwa, to są zabiegi, które wszystko właśnie bardzo zaawansowanych chorych, u których klasyczna chemioterapia systemowa podawana dożylnie no nie do końca się, a nie zawsze się sprawdza i to jest grupa pacjentów, która może odnieść korzyść z tego typu leczenia, o jakim tutaj mówimy, czyli typu HIPEC. Żeby było jasne, to znaczy HIPEC obecnie w Polsce mamy 4 bądź 5, ja nie mam pełnej wiedzy, systemów działających HIPEC-a starej generacji. Natomiast to, co my dzisiaj zrobiliśmy, to połączyliśmy HIPEC, czyli dootrzewnową chemioterapię w hipertermii z pompowaniem do wnętrza ciała dwutlenku węgla, który odpowiada za znacznie lepszą penetrację chemioterapeutyku do tkanek i tym samym potencjalnie zwiększa siłę działania tego leku. My mieliśmy, że tak powiem, krótką wizytę też oglądając ten system przed decyzjami o wdrożeniu i o zakupie. Odwiedziliśmy 3 szpitale na terenie Hiszpanii, bo Hiszpania jest czołowym krajem w Europie, jeżeli chodzi o tą technikę leczenia. I w Madrycie byliśmy w 3 szpitalach, w których praktycznie codziennie przez kilka dni uczestniczyliśmy w wielu zabiegach operacyjnych zaawansowanych chorych. Obecnie mamy potworny wysyp liczby pacjentów pokowidowych, którzy no niestety to jest i wina opóźnionej diagnostyki w trakcie pandemii, kwestia tego, że pacjent w ogóle mając objawy się nie badał, bo mnóstwo ludzi siedziało w domach i nie reagowało na objawy, które mieli. W związku z czym my obserwujemy po pierwsze wysyp większej liczby nowotworów, no jest wręcz obłędne to. Po drugie, mamy znacznie więcej wyższych stopni zaawansowania, obiektywnie patrząc, aniżeli przed okresem pandemii, szczególnie w nowotworach trudnych, jak rak trzustki czy raki żołądka właśnie. Dwutlenek węgla powoduje dwie rzeczy. Przede wszystkim znacznie lepsze rozprowadzenie chemioterapeutyków po wszystkich zakamarkach jamy brzusznej, czyli tam, gdzie normalnie gdzieś nie docierało, to po prostu przez to, można powiedzieć, takie bąblowanie powoduje, że to docieranie jest lepsze. I druga rzecz już udowodniona, bo jest w badaniu niemieckim, a z ostatniego roku czasu są już dowody na to, że ten dwutlenek też powoduje w ogóle lepszą penetrację w głąb tkanek chemioterapeutyku w stosunku do metody, która była dostępna wcześniej. A to, co wiemy również z Hiszpanii, to Hiszpańskie Towarzystwo Leczenia Nowotworów Otrzewnej, bo takowe posiadają, przeprowadziło badanie porównujące metody leczenia, niepublikowane jeszcze, i te wyniki rzeczywiście są bardzo ciekawe, bo potwierdzają jakby znacznie lepszy efekt we wszystkich grupach pacjentów w przypadku użycia dwutlenku węgla w porównaniu do grupy bez dwutlenku węgla. Na pewno taką rzeczą, która jeszcze jest elementem ciekawym i takie rozmowy tu z kolegami prowadziliśmy, tą metodę można też stosować, aczkolwiek tu jest najmniej danych na świecie, do zaawansowanych nowotworów w obrębie klatki piersiowej, ale wydaje się, że to też jest ciekawa droga do kolejnych rzeczy, jeżeli chodzi o torakochirurgię właśnie. No i to, co jest ważne, na pewno tu pan profesor potwierdzi, że nowotwory jajnika, ginekologia, jeden z najczęstszych nowotworów w populacji, jeden z najczęstszych nowotworów u kobiet jest nowotworem, który rzeczywiście robi spustoszenie. Możliwości klasyczne gdzieś się kończą i ten HIPEC stwarza być może właśnie z tym dwutlenkiem węgla znacznie większe możliwości leczenia tej grupy kobiet również.
Zielona Góra Muzyki na 96 FM.